Płyta ekipy wyszła już jakiś czas temu. Wy zdążyliście się z nią zapoznać i tak samo my zdążyliśmy się z nią zapoznać.
I to bardzo dobrze zdążyliśmy.
Tak, dosyć mocno, dlatego nadszedł czas, by w końcu nagrać odcinek, gdzie rozpoznajemy piosenki ekipy po jednej nutce, czy tam po jednej sekundzie. W każdym razie jest z nami Wiktoria, która będzie nam te piosenki puszczać. I wszystko zależy od jej palców. Jak szybkie ma palce, tyle będziemy słyszeć piosenki. Im szybsze ma paluszki, tym krócej będziemy słuchać muzyczki.
Jeżeli nie zgadniemy po pierwszym yy, kliknięciu, to wtedy mamy drugą, tak, i wtedy mamy pół punktu.
No to le- lecimy troszkę dłużej. Możemy tak zrobić, za to wy możecie subskrybować kanał, dlatego sprawdźcie, czy ten czerwony przycisk jest u was tam na dole szary. Jeżeli nie, to to zmieńcie. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to koniecznie subskrybujcie, żeby was nie omijały.
I zostawcie łapeczkę w górę.
E, tak, dokładnie. Łapeczkę też możecie zostawić, wpaść na nasze Instagramy, a my zaczynamy.
Tak, i wy też dawajcie znać w komentarzu, ile wy mieliście punktów.
O, właśnie, dokładnie, bawcie się razem z nami. Uhu, zabawa, <laughs> ale, ale fajnie, lecimy z tematem.
Uhu, zabawa! A co z tym lodem? Czy on jest zimny, Paweł?
A, chciałem powiedzieć, że dla wygranego jest oto to trofeum, lód ekipy.
Ale to ty może go włóż do zamrażalnika, bo...
Nie, on sobie będzie tutaj. I tego loda wygra osoba wygrana i będzie mogła go zjeść. Wyrwaliśmy go jakiemuś ośmiolatkowi z rąk. Było ciężko, ale się udało.
Nieprawda, wyciągnąłeś go z zamrażalnika.
No po co mówisz? Miało być dra- dra- dramatycznie miało być.
<laughs> Miało być teraz dramatycznie.
Okej. Tematycznie bym powiedział. A, podpowiedziałem ci, kurde!
A dobra.
Mogłem tego nie mówić.
Nie, ja, ja wiedziałam, o co chodzi w tym, że my handlujemy tu lodami, ale yy, tak, dokładnie, musiałam się zastanowić.
Okej. Tytuł się zastanawiałaś. No, no bo ten tytuł jest taki nieoczywisty. On jakby...
Nie, bo, bo, on, bo moim zdaniem tam powinien być sen też, ale no jako, bo oni tam cały czas śpiewają moje życie jest jak sen.
Jak sen? No, okej, no, no i ten tytuł nie ma się, ma się nijak do piosenki.
Szle... Ja nie wiem nawet, czy oni w ogóle tam śpiewają o szlafrokach, czy ktoś śpiewa tam.
Nie.
Nie słyszę.
Mi się wydaje, że szlafrok jest nawiązaniem do czegoś innego, ale to...
Dlaczego?
No właśnie nie wiem, ale do czegoś innego. W każdym razie szlafroki.
Okej. Może to nagrywali w szlafrokach.
No ten nagrywał. Janusz Walczuk?
Tak.
Janusz Walczuk, tak. Prosimy, czy to szlafroki są? To są szlafroki, czyli mamy po jednym punkciku. Okej, zapowiada się na razie nie aż tak źle. Myślałem szczerze mówiąc, że będzie gorzej, ale no póki co jest okej. Zobaczmy, co się będzie działo przy drugiej piosence. Nie mam pojęcia, co to może być. Coś mi to kojarzy, w sensie beat. Sam beat jestem w stanie ułożyć dalej, tekstu nie jestem w stanie, ale tytułu też tym bardziej chyba, poczekaj. No dobra, ja zaryzykuję, ale to może nie być to, bo oni tam... Nie, to nie będzie to, to jest zbyt dynamiczne.
<laughs> Co, co to było?
Dobra.
Takie influencer party hard.
Sen. No, no sorry, no, no, no. Tak, to będzie to. Tak, teraz mi się to, mi się to ułożyło teraz w bicie.
Jest dobra, spokojnie. Tak mi się wydaje, że to była Murcix, ale pójdź do końca.
Tak.
Otwórz, nalej.
To będzie Influencer Party Hard, no.
Ale to nie wiem, czy to była Murcik, czy to była Kasia.
Nie wiem, dość podobnie na tym tunie czasami brzmią, nie?
Tak, no.
Dlatego ciężko jest to y, rozkminić. Nutka numer trzy. To było łatwe?
To było łatwe, tak mi się wydaje.
To było bardzo łatwe. Ale może by...
Ale może być, no.
Tak, mogło być zmylne.
Dobra.
Y, chill.
Tak, i tam by było zróbmy na chwilę slow-mo.
Tak, to był y, Freeze.
No, yy, trąba.
Krzychu. Nie wiem, kto to był.
Trąba. Trąba!
Zróbmy na chwilę. Tak, Trąba śpiewał slow, no. W te dni. <laughs> Ale żem zanucił. W te dni. Co to było?
Na chwilę slow mo.
Chciałam poczuć wolność.
Chciałem poczuć wolność w te dni.
Te dni.
No dobra, poszedłem do góry zamiast na dół, nieważne. Ale zgadliśmy. Jest okej. Czyli wygrywa...
Nie?
Nie, bo wygrywasz jednym punktem, tak byśmy mogli zbić piąteczkę.
No ale no, że zgadliśmy razem, no.
No dobrze.
Kolejna nutka, jesteście gotowi?
Czekaj.
Czekaj, Paweł jest tłusty.
Dawaj.
To już wiemy. <laughs>
To nie jest numer.
Dobra, chyba wiem, co to jest.
Ja też wiem, co to jest. Czy to będzie moja droga Selfmade?
Tak mi się wydaje, że to jest Selfmade, to jest...
To nie jest numer do radia. Kariera nie przepadła.
Tak, ja nie wiem, ja nigdy tej piosenki nie słuchałam do końca.
Jakoś tak, nie. Kariera...
Jakby nie wsłuchiwałam się, tylko znam to Selfmade! <laughs> Co on tak krzyczy?
Creme de la creme.
Nie po...
Jak Malik, nie?
No, ja i tak, no, tak.
Trochę. On tam jak trochę, w sensie jakby próbuje naśladować Malika, mam takie wrażenie przynajmniej.
Ale jakby nie, totalnie...
Ale czy to był Selfmade?
To nie jest numer do radia, kariera z nieba nie spada.
Tak.
Kariera z nieba nie spadła, o tak to leciało.
A ja, ja, no mówię, nie, nie słuchałam nigdy tej piosenki, tak nie wsłuchiwałam się, bo to nie jest mój klimat.
Mini Mike jak krzyczy, to jest okej, ale jak nie krzyczy, to jest tak...
Nie, on dobrze, nie, on dobrze, jakby nie, w niektórych, w niektórych piosenkach bardzo dobrze śpiewa.
Tak niepewnie. Ale nie, ma dobry głos, no. Tak.
Ogólnie wszyscy dobrze brzmią na tej płycie.
Znaczy ja się najbardziej na przykład zawiodłem na Marcysi na płycie, szczerze mówiąc. Ona ma piękny głos, ale strasznie monotematyczny.
Tak, tak.
Zauważyłaś to, że w każdej piosence brzmi tak samo.
Mnie najbardziej zaskoczył...
Gdzie wydaje mi się, że nie tylko ja, ale każdy czekał na Marcysię. No i wydaje mi się, że no, no zawiodła tutaj.
Tak, już lep- jakby moim zdaniem wyszło Napad na bank i wszyscy czekali na Marcysię, a mi Trąba dużo lepiej się podobał.
A Trąba wyszedł super. Trom, w ogóle Trąba top jeden, jeżeli chodzi o płytę.
I Nowciak, nie, Nowciak.
No chociaż Nowciu, no.
Nowciak ma taki flow.
Nowciu, ale Krzychu też potrafił zaskoczyć. No, no wszyscy potrafili zaskoczyć.
Tak, no. Nie, ale Nowciu to no.
Yy, za to zobaczmy, czy zaskoczy nasz, nas kolejny utwór.
Dawaj. O.
No masz Nowciaksa, to tylko tyle słyszeliśmy. Kurde, to jest ciężkie.
Dobra, ja wiem, co to jest.
Ja też wiem, co to jest chyba. Nie, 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 to nie jest to. Tylko ja nie wiem, czy to się nazywa, jak to się nazywa. Nie wiem, czy to jest na zajawce albo zajawka.
Na zajawce.
Tak? Na zajawce. Nowcie...
Nowciek to nie nudziarz, Nowciek to jest buciarz.
Tak.
Około sto par, a każda to nie za sztuka.
<laughs> Jak ty znasz tą płytę?
No.
Ja nie mogę. Tak, dobrze? To tak to będzie na zajawce?
No niech puści.
Nowciak to nie nudziarz, Nowciu to jest buciarz.
Około sto par, a każda...
Tak, bo było słychać jego głos, a to była jedyna piosenka, w której chyba Nowciak powiedział. Ja się tym wzorowałem.
Tak? Nie wiem.
Tylko mi się z jednym wersem na początku pomyliło, ale no to było na zajawce.
Nawet nie wiedziałam, że on był w jednym wersie.
Był, no w jeden wers chyba był, tak, chyba był tam Nowciaks.
Nie wiem, tam na pewno Marcysia chyba śpiewała, nie? Też nie słuchałam tej piosenki, bo to nie mój klimat.
Nie, ona tak średnio, średnio mi też siada. No nieważne. Lećmy dalej, być może się natrafi.
Ale zgadliśmy razem, jej!
Wciąż wygrywasz jednym punktem.
Okej. Pod domem stoi Mercedes-Benz?
Tak, Balenciaga, nie Converse, jakoś tak to jest, nie?
Nie noszę Converse. E, jeden wers.
A.
No u mnie niestety Mercedes-Benz już pod domem nie stoi. Stoi Wiśwagen.
Balenciagów też nie ma, są Conversy w szafie.
Tak, no ale cóż.
To nie, ta, nie ten poziom jeszcze.
Ale zobacz, akurat rozmawialiśmy o tej piosence, nie?
Tak, no.
Jak idealnie siadło.
Sprawdzamy.
Nie noszę Converse.
Ja to znam, bo nie, z filmu, nie, z dokumentu.
Tylko z tego refrenu, z filmu jakiegoś. Tak.
Oni na dokumencie stali na Zanzibarze nad basenem i śpiewali tak tu na imprezie jakiejś, no.
Czy w dokumencie, no. No, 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 ja też to bardziej stamtąd kojarzę niż z samej piosenki jakby, bo zawsze ją skipuję akurat.
No.
Okej, kolejna piosenka.
No nie wiem.
Ja też wiem. Ej, no to jest proste! My za bardzo znamy te piosenki.
Mega. Znaczy, tak mi się wydaje, że...
Chill?
Nie. Trzy kipa.
Nie, puść. Chill.
Wiesz, że kocham moi ludzi.
Ja byłem pewien, że to chill jest.
Nasze domy, nasze serca, ej.
Ja, ja tam czekaj, bo... No dobra, nieważne.
Ekipa to nosi, ekipa to siano kosi.
Ogrywa cię już Ola
Dwa punktami!
Puszczasz?
No nie! Zostaw!
Ja żartuję oczywiście. Zaraz będą pisać. Ujowo oszust.
Tak, no.
To było ciężkie.
O!
To było bardzo ciężkie. To było takie uuu.
No, nie wiem, nie, nie wiem, ja nie wiem, co to było.
<laughs> To dosłownie. To było tylko uuu. Czekaj, daj mi chwilę.
No, Paweł, za dużo czasu zajmujesz.
No poczekaj, ja myślę.
Nie można tak długo myśleć.
No dobra, puść, puść dwie nuty.
Dwie nuty chcecie?
Tak.
Tak, o pół punktu.
Dobra, wiem, co to jest.
Serio?
Mhm.
Mi się to kojarzy z Marcysią z, z jeden wers.
Powiedziałeś e, Eksja może nie może się powtarzać?
No nie mówiłem, że może, nie może się powtarzać.
Więc może się powtarza.
Napiszę sobie coś innego, bo mi się wydaje, że mimo wszystko Exi nie zrobił, żeby się powtarzało. Ja napiszę uśmiech, tak randomowo.
Okej. Napad na bank.
Jak?
No.
Puść to proszę.
Nie miałem zamiaru strzelać, ale strzelił.
Ale ciebie bym strzelił. <laughs> I to nie martw się, tylko trąba! To u mnie strasznie zmyliło. Jakby tam było takie u i nie, nie wiedziałam, jakby nie, nie wiedziałam, co to jest, ale pół punktu mam.
Ja, ja w szoku jestem, ty chyba cały czas słuchasz tej płyty, tylko i wyłącznie.
Właśnie nie, tylko i wyłącznie są w aucie, nie słuchamy jej w ogóle sama potem.
Ale ja prawie w ogóle jej nie słucham.
No w aucie słuchamy jej.
Dzisiaj ją puszczałem często, bo wiedziałem, że będziemy nagrywać ten odcinek.
Tak.
A dzisiaj jechaliśmy akurat do Elbląga.
I Paweł spał pół drogi, więc, więc ja sobie korzystałam.
Tak, i ja puściłem tą płytę i to sobie tak leciało, leciało, leciało. Ja zasnąłem, Ola prowadziła.
Nie, ja znam tylko... Nie, no dobra, znam dużo piosenek.
Przedostatnia nutka.
Ja czekam na piosenkę Shadow.
Nie muszę.
O, no dobra.
Znowu Nowciu. Bo jestem królem wód.
Zajebiście.
Zajebiście. No to było łatwe.
To było łatwe akurat.
Dawaj.
Tylko tutaj ta jedna nuta była taka trochę przyciągnięta mimo wszystko.
Tak.
Za późno, za, za, za wolne paluszki masz.
Nie muszę być jak Tupac, bo jestem królem wód, tak jak w naszej Polsce szczupak.
A.
Ostatnia nutka.
Dobra. O, czyli wygrałam, tak czy siak.
Ostatnia...
Jej, lód ekipy dla mnie.
A zróbmy taką o wszystko.
Mogę już jeść? No nie, ale ja nie chcę tego lodu ekipy.
No zróbmy taką o wszystko. No ale to ja ci dam i tak.
Dobra, dobra.
Zróbmy o wszystko.
Ale szybko, ja, jaki speed poleciał.
O, ale się... Bo specjalnie!
Tak.
<laughs> Nie no, to nie ma szans, żeby się dowiedzieć, co to jest. Nie ma szans.
Jeszcze raz, dawaj trochę dłużej.
No dobra, to już wiem.
O, no dobra, no to to było proste.
No co? To było proste.
Eee, ja się za bardzo zamyśliłem w tym momencie. Eee,
Czemu pa pa patrzysz, co ja tutaj mam napisane?
nie patrzę. <laughs>
<laughs> Czemu? Dobra, to...
Nie, no ja się, no właśnie dlatego się speszyłem.
Gdzie jest ten lód ekipy?
No masz, no. Nie wiedział, nie zgadłbym. Ale za bardzo się ten, skupiłem na tym lodzie, żeby go zabrać, żebyś nie wiedziała. A ty serio tak teraz?
No bo wygrałam.
O dwudziestej drugiej, nie jutro? Pokaż.
No.
Ale pokaż na chwilę.
No, nie bez zmęczenia.
Jeżeli chcecie więcej odcinków tego typu.
A nie sprawdziliśmy.
A, no właśnie.
Sen.
Ale ja bym odpowiedział, gdybym ja się nie za...
Jak klucz. To jak hipnoza, więc nie budź mnie ze snu. Proszę, nie budź mnie ze snu.
Ja to, czemu na koncert nie idziesz? Czemu biletu nie kupiłeś?
Kogo?
Na koncert ekipy.
No bo nie, nie stać mi było wtedy.
A, okej, nie stać cię było.
Wydałam wszystko na buty.
Wydałem wszystko na buty.
No. Od tego wersu wzięłam sobie to do głowy i kupiłam sobie buty, no.
A, okej.
No.
Za to wy weźcie sobie do głowy to, żeby subskrybować kanał. Sprawdźcie koniecznie, czy to robicie. Zapraszam na nasze Instagramy.
Jestem ciekawa, czy ktoś zgadł tak dobrze jak ja te wszystkie piosenki.
Ty wszystkie zgadłeś, bez wyjątku.
No nie no, pół punktu miałam w dwóch.
Jedną, jedną za jedną dostać pół punktu.
No.
Subskrybujcie kanał. Dzięki, do zobaczenia, pa pa. Cześć.
Pa!